Hejka wszystkim, witam się z Wami z przepięknego i ciepłego Turynu. Przyjechałam tutaj właśnie z teamem Martini na krótki wypad. Przylecieliśmy dzisiaj do Mediolanu, przyjechaliśmy busikiem tutaj do Turynu i jutro z powrotem jedziemy do Mediolanu i tam też spędzamy cały dzień. Cieszę się bardzo, bo w Warszawie, ogólnie w Polsce ostatnio jest mega tragiczna pogoda. Codziennie pada, jest szaro, ponuro i aż po prostu przyjemnie jest zobaczyć trochę słońca. W Turynie nigdy nie byłam, więc bardzo się też cieszę, bo odwiedzę kolejne nowe miejsce. No i jesteśmy właśnie tutaj z teamem Martini, będziemy odwiedzać fabrykę Martini, także ogólnie będą się działy bardzo ciekawe rzeczy. Martini kiedyś byłam na Sycylii, bardzo miło wspominam ten wyjazd, także cieszę się, że mam okazję zobaczyć kolejną część Włoch. Martini uwielbiam i bardzo, bardzo się cieszę, że jestem w ich teamie. Także słuchajcie, tutaj o, widoczek z okna, proszę bardzo. Tutaj Wam pokażę szybciutko. Mamy pokój, bardzo ładny. Już w busiku na nas czekały gifty. Tutaj oczywiście przywitanie od Martini i tutaj Asti. Proszę bardzo, mój look, czyli ten secik z Zary, który Wam pokazywałam w ostatnim filmiku, więc jak coś, to jeszcze go dostaniecie, bo to nowa kolekcja. Ja będę się teraz malować, ogarniać, mamy godzinkę i lecimy i zaczynamy tutaj atrakcję z Martini. Dobra, moi drodzy, ogarnęłam się w jakieś 20 minut. Pomalowałam, ubrałam, mam na sobie sukienkę z Lamani, ugi różowe i wychodzę, bo zaraz jest zbiórka. Ja właśnie wróciłam do pokoju. Powiem Wam, że jeśli chodzi o ogólną opinię o mieście, bardzo mi się podoba. Jestem w Turynie po raz pierwszy i naprawdę uważam, że miasto jest urocze. Bardzo mi się podoba, ma bardzo fajny klimat. Tak jak dzisiaj widzieliście w sumie po tych przebitkach, mieliśmy taki dzień zwiedzania. Jeździliśmy właśnie samochodami Martini, obwozili nas właśnie po całym mieście, oglądaliśmy okolice, tak mogliśmy zobaczyć sobie to bardzo urocze miasto. Mieliśmy też potem chwilkę czasu wolnego i udałam się do sklepu. Uwaga, uwaga. Coś udało mi się kupić. Teraz właśnie będę się ogarniać na kolację z Martini. Byliśmy w ogóle w tym Cafe Torino. Jest to jedna z najstarszych kawiarni i miejsce, w którym jako jednym z pierwszych miejsc podawano martini. Dlatego jest tam właśnie ten neon martini. Tam mieliśmy taki mini, powiedzmy, lunch, potem zwiedzanko, wizyta w Pradzie. Chcę kupić buty, których niestety nie było. Pan powiedział, że mogę jeszcze sprawdzić w Mediolanie, ale że z tego, co mu się wydaje, też ich tam nie będzie, bo są wszędzie wyprzedane, także Nie wiem, trzymajcie kciuki, może się uda. A teraz się przebieram z tego wakacyjnego, letniego looku. Ubieram też sukienkę, ale wezmę już sobie marynarkę do tego. W ogóle chciałam wam pokazać, patrzcie, jakie w tym pokoju jest <laughs> mega fajna szafa. Zobaczcie, jest taka ogromna szafa, do której możecie sobie wejść. Tu jest łazienka. Jeszcze szybki taki tour wam zrobię. Ładna, biało-czarna. I tutaj mamy pokoik. Szybka zmiana outfitu. Proszę bardzo. Butki Zara, skarpetki zamawiałam na Allegro. Sukienka Self Love, marynarka Lamania. Myślałam, czy nie ubrać mojej nowej torebki, ale chyba pójdę w tej, którą sobie tu zabrałam, czyli klasycznie chyba moją malutką z Louis sobie wezmę. Outfit of the day, w sensie of the night. O, tu jest, a ja tu kombinuję. A tu jest lustro na całość. Dobra, lecę. Make-up się ładnie trzyma, jest git, także jedziemy na kolację. Moi drodzy, my dzisiaj mamy poniedziałek. Przyjechaliśmy właśnie do miejscowości Passione, to jest niedaleko Turynu. I tutaj znajduje się główna fabryka Martini, jest też Muzeum Martini i to jest ogólnie miejsce, od którego zaczęła się i dalej kontynuuje się w sumie cała historia Martini. Będziemy to wszystko oglądać, zwiedzać. Tutaj możecie w ogóle sobie przyjechać i takie miejsce również odwiedzić. Jest ono dostępne dla turystów, więc myślę, że jest to fajna rzecz, jak jesteście właśnie gdzieś tutaj w Turynie, w okolicach. Co jest też ciekawe, to tutaj odbywa się produkcja Martini na cały świat. Jest to to miejsce, z którego na cały świat Martini potem wypływa, wylatuje i tak dalej. Także takie kultowe miejsce. To jest mój dzisiejszy look. Jest piękna pogoda, aż nie chce mi się wracać. Jak myślę o tym, że w Warszawie i w Polsce jest zimno, to po prostu chce mi się płakać. Także tutaj mamy w ogóle sklepik, jest taki mega cute ogródek, tutaj możecie sobie napić drinka, bo jest tutaj taki bar. Moi drodzy, my zwiedzamy właśnie wystawę i całe muzeum, gdzie, słuchajcie, są i pierwsze butelki, i cała historia marki. Widzimy proces tego, jak marka powstała, jak się zmieniła, jak zmieniły się etykiety. Jest to mega, mega ciekawe. Możemy tutaj odkryć całą historię Martini, ale zobaczcie w ogóle na te plakaty, to jest sztos. Mi się Martini właśnie zawsze kojarzyło z tymi bardzo takimi cool plakatami, cool etykietami. I tutaj możemy zobaczyć to po prostu wszystko na przestrzeni lat.
Ja zakupiłam już swoje pamiątki, a za chwilkę potem jedziemy stąd do Mediolanu i tam dalsza część naszej wycieczki. I cute lunchek. Zobaczcie, tutaj jedne z najstarszych butelek.
All this has been produced from 1863 until 1960. Martini whiskey. Here we wanted to produce everything, but this is something very special.
Jeśli będziecie w okolicy, bardzo polecam się wybrać. Myślę, że fajnie o tym wszystkim posłuchać i to wszystko zobaczyć, bo Martini naprawdę miało kolaborację z wieloma bardzo takimi ikonicznymi postaciami czy markami i tutaj o tym wszystkim się dowiecie i zobaczycie też te butelki, etykiety. Jest mega fajnie. Witam się z Wami prosto z Mediolanu. Zmieniliśmy już hotel, przed chwilą przyjechaliśmy. Będziemy szli najpierw na martini, a potem na kolację. Ja chyba zostanę w tej sukience, bo bardzo mi się podoba, w sumie nie zrobiłam w niej dzisiaj dużo zdjęć, a jest ona też taka wieczorowa. Jak coś, ona jest ze sklepu On Fleek, polska marka. Pięknie leży ta sukienka, naprawdę i super jest to, że możecie sobie regulować jej długość. Pokażę Wam szybciutko jeszcze pokój. Także tutaj się wchodzi. Mamy łazienkę, tu jest szafa. W ogóle fajne jest to lustro, jest takie retro, wiecie, ala takie brudne. Ładnie to wygląda. Tak wygląda tutaj pokój, jest dosyć duży. Łóżko. Tutaj tak. Jesteśmy w biurze Martini, słuchajcie, z przepięknym widokiem. To jest w ogóle prywatne miejsce tutaj Martini do eventów i do właśnie takich rzeczy jak dzisiaj, więc pokażę Wam tutaj widoczek, patrzcie. Możemy sobie oglądać. Patrzcie, tu nawet jest widok na katedrę. Mega fajnie. Wow. To jest najpiękniejszy widok ever. Naprawdę. Jeszcze mamy piękny zachodzik słońca. Golden hour. Cheers.
Słuchajcie, dziś drugi dzień w Mediolanie. Tak naprawdę nasz cały plan na ten wyjazd już się skończył. Dzisiaj mamy lot dopiero o godzinie 19, więc do około 16 mamy czas wolny. Ja chcę to wykorzystać. W Mediolanie dawno nie byłam. Jeśli chodzi o zwiedzanie, to no większość rzeczy widziałam, jak tu byłam, bo byłam w Mediolanie 2 albo 3 razy. Natomiast na pewno chcę się wybrać do sklepów i na pewno chciałabym iść do tego Starbucksa, który jest takim, wiecie, zabytkowym, ładnym Starbucksem, takim wyjątkowym. Jest on bardzo duży. I na pewno chciałabym kupić tam kubek. I chciałabym mieć właśnie pamiątkę stąd, bo jak byłam tutaj ostatnim razem, to jeszcze tego Starbucksa nie było, więc jest on stosunkowo nowy. Natomiast jest to właśnie ten taki Starbucks wyjątkowy, taki, który jest chyba tylko 5 na świecie. To jest taki, powiedzmy, sklep połączony z takim mini muzeum, no nie wiem, jak to nazwać. W Europie jest chyba tylko ten jeden, o ile się nie mylę. Także ja się właśnie zbieram, bo za chwilkę mamy check-out, idę zanieść walizkę i mam kilka godzin wolnego tutaj w Mediolanie, więc mam nadzieję, że też porobię jakieś fajne fotki. Cieszę się w sumie, że ten lot mamy dopiero wieczorem, że mamy właśnie jeszcze ten jeden dodatkowy dzień tutaj taki na luzie.
Mamy to kultowe miejsce. <laughs> Jestem tutaj po raz pierwszy, ale sprawdziłam, otworzyli to pod koniec 2018 roku, więc stosunkowo niedawno. Starbucksa kiedyś w ogóle nie było we Włoszech. Bardzo się wstrzymywali od tego, gdyż oni uważają, że mają bardzo dobrą kawę, nie chcieli mieć po prostu biznesu z Ameryki, ale jak widać się przełamali. Jest tylko kilka takich na świecie. Jest tutaj specjalne menu. Zobaczcie, jak to w ogóle wygląda.